Siema, jestem KeKKoHD, no i dzisiaj, tak jak zapowiadałem, powiemy sobie troszeczkę o naszych fajnych kolegach o nazwie Kikuelo oraz Sewele. Nie przedłużając, zaczynajmy. Jak wiecie czy nie, Kikowi troszeczkę odpierdzieliło i nagle z dupy sobie postanowił napisać, e, że wojna się zaczęła. Nikt nie wiedział, o co chodzi, dopóki nie wstawił kolejnego posta, w którym po prostu mówi, że wróci do wątka dramy. Jaką Kiku miał dramę? No miał dramę z jedną z użytkowników internetu o nazwie Julia, to mniej więcej rok temu. No i poszedł tam beef, co nie? Był tam, był tam kłótnia. I teraz y, Kiku chce do tego wrócić. Wrócę do wątku dramy. Mhm, już niedługo, niedługo, jedenaście dni temu. K J K M, wiem coś, Combek, sorry, jutro live, zmęczony jestem. I tutaj KeKKoHD, największy manipulator. Jestem ciekawy, mm, co Kiku miał na myśli. Wojna się zaczęła, no jak już pokazywałem. Ale dobra, wróćmy może trochę do historii Kikuelo. Jak wiecie czy nie, właśnie Kiku stracił konto i, i tutaj jest jego nowe konto, na którym ma tylko sto dwadzieścia subskrypcji. Na stare miał około tysiąc dwieście. Więc no to jest duża strata, szkoda, co nie? No ale trudno. Kiku, no jak mm, dajesz e, hasła do, mm, hasło do swojego konta ludziom niezaufanym, to tak się właśnie dzieje potem. I jeszcze nie potrafisz tego odzyskać. No ale już mniejsza z tym. No jak widzimy na tym screenie, Kiku pisze, że e, stracił kto, kto konto kogoś mu zajebał, co nie? No i Drill Pando, mój dobry ziomek, dla żartu pisze, to ja byłem. Ech, no i później Kiku wysłał mi rozmowę na P V z, z tym użytkownikiem. Typie, co ty pierdolisz, że konto mi zajebałeś? No normalnie, łatwo. Co ty pierdzielisz? Co ty pierdzielisz? Tutaj już chciał pisać hu. Jak ty k***wa loginu nie miałeś? Miałem, nie potrzebowałem nawet, X D, zmieniłem hasło, czy nie miałeś nawet weryfikacji dwuetapowej, czy coś takiego, nie trzeba było nawet hasła wpisywać, typie, jak zablokowane i odzyskam. Nie odzyskasz. Ur odzyskam, jak nie, to pojadę na policję i zobaczymy. To idź, mam twoje konto. On się tak właśnie z nim droczy, ale Kiku, że jakoś jest troszeczkę, no, trochę mało rozumny, no nie oszukujmy się. No to idzie, brnie w to dalej, co nie? Ja od razu bym wiedział, że to nie on, bo właśnie nie chcę pokazać żadnego dowody. O, bo się boisz, nie pokażę dowodu, bo się boi. Ale że już troszeczkę ogarnia, no to pokaż dowód, zdjęcia, nie? To napisz mojego Gmaila. No to <laughs> Gmaila akurat każdy może znać, dlatego tutaj dla Beki pisze, że mieszka niedaleko ciebie. No i tu jest jego Gmail, co nie? I typie, jak mieszkasz obok mnie? Weź się, typie, nie pierdol. Jak masz to, to mi oboje pisze do Bestera. No i Kiku mm, jakoś mi bardzo ufał, to pisze do mnie. A nie wie, że ja już od jego znam i dla Beki on tak napisał. Pisz do Bestera, to pisz do ciebie Bestera. Masz przesrane. Ok, y, pierdol się dzięki <laughs> na konto.
Taty chuj, na chuj jesteś na jego serwie D D C. Nie wiem, będzie wszystko na policję. No i tutaj Kiku bardzo inteligentnie grozi e, policją, bo mu konto zawalił. A jakby Kiku pomyślał, to wiedział, że to nie Shoti. I prawdopodobnie jak ja bym był na miejscu Kika, to bym odzyskał to konto w łatwy sposób. Wystarczy pisać, no, nie wiem, do supportu czy coś takiego, ale on oczywiście tego nie robi. No to Kiku, dałeś się nabrać i grozisz policją, grozisz osobie, która jakby nawet nie mieszka w naszym kraju, bo akurat że tutaj nie mieszka. A wiemy, że i tak tego nie zrobiłeś, bo się boisz i później pro- idziesz do mnie z pomocą. Trochę głupie, że sam nie potrafisz tego ogarnąć, tylko prosisz o pomoc mnie. Następny wątek z Kikiem to jest oczywiście mm, Kiku. Pisał do mnie, czy on ma się dograć na Tijimiego, bo jak wiecie czy nie, była też tam drama z Tijimim mną i Mrówą. No i Kiku od razu jak zobaczył wyświetlenia Mrówy, moje, to od razu się pyta, ej, może nagrać też film? No i oczywiście mówię, że może. No i tu pokazuje, jak bardzo Kikuelo jest chrapką na wyświetlenia, moi drodzy, no. Co mogę powiedzieć? Chrapka na wyświetlenie. No Kiku, jak widzi, że coś jest spoko, że coś, yy, coś się udaje, czemu by tego nie podpierdolić? I zaraz pokażę wam tego przykład. No a tutaj właśnie mówi, że kont mi zajebał, się tłumaczył mi, że mu konto zajebał. I tu są jego dowody. No tutaj ym, Kiku, jak mówiłem, lubi podpierdalać filmy, które e, mają dużo wyświetleń. No i tutaj, jak widzicie, e, w to samo mówiła Julia, że po prostu kradnie filmy i daje je od tyłu. On mówi, że to jest po prostu, nie wiem, może można coś takiego robić, ale kurde, zgody nie dostał, bo on nawet nie wie, kto to jest Mako. Nie ma z nim kontaktu. Kradnie jego filmu i puszcza od tyłu i patrzcie, tu cztery i pół, tu pięćset, tu tysiąc sześćset, no strasznie chujowo zachowane moim zdaniem, no ale Kiku, ja wiem, że ty nie ogarniasz z internetu i mm, tego, ale e, te filmy były przez długi czas, e, Julia też mówiła i nie usunął ich nadal, a miał wtedy dostęp jeszcze, no teraz akurat się dostępu nie masz do konta, no ale tak jest, no i Kiku, no i proszę, wytłumacz się, o co z tym chodzi, o co z tym chodzi, czemu, czemu kradłeś, czemu yy, groziłeś policją, no Kiku, nieładnie tak, no ale dobra. Przejdźmy teraz do mm, Sewele. Pierwszy przykład, tutaj mamy tysiąc, tysiąc y, subskrypcji, dwa filmy. Jeden film tysiąc wyświetleń, drugi trzysta. Zobaczmy ten z tysiącem. No jak widzicie, mm, tysiąc wyświetleń, dokładnie tysiąc trzydzieści dziewięć. Ile lajków? dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Ciekawe. Po, prawie, trzy, prawie jedna trzecia osób, która zobaczyła ten film, zostawiła lajka. Jest to, no, nie, nie w sto osób podejrzane. A komentarze ile? dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa komentarze? trzysta lajków? Czyli co dziesiąta praktycznie osoba zostawia tylko komentarz. Mm, ciekawe. Dobra, zobaczmy drugi film. Mm, trzysta wyświetleń? dwadzieścia cztery lajki? No nie, jakby obliczając matematyką moją powinno być około stu lajków. A jest tylko jedna czwarta. Mm, dziwne. Ile komentarzy? Jak ten film ma trzy, trzy razy mniej wyświetleń i kurde, więcej komentarzy. To jest dziwne, co nie? Bardzo to dziwne. No Sewele, mm, jestem ciekawy, jak się wytłumaczysz z tego? No proste jest to, że po prostu Sewele Kupował sobie wyświetlenia. O, Sewele również yy, bardzo szybko usuwa posty. Gdy ja stawiłem swojego posta wkrótce, tutaj tego, mm, Mruwa, mm, Sewele, to on stawił zaraz posta odpowiadać atencyjnej, nie powiem co, KeKKoHD i jego pieskom, jak zrobi film na mnie. No i te je, tak, walić go, no i dosłownie dzień później tego posta już nie ma. I pytanie, czego ty się boisz, Sewele, co się stało? Czyżbyś się przestraszył, że nagram ciebie potężny film? No, nie wiem, ale tutaj e, pokażę wam przykład, jak obrzydliwą osobą jest Sewele. Sewele często właśnie na voice chatach, tutaj kiedy z nim siedziałem, no mówił takie pojebane rzeczy ogólnie, no to strasznie dziwny człowiek i obrzydliwy, no ale zobaczcie sami.
Przypieczone. Ale bym wyruchał. B.
No kurwa, szmata jebana!
Q. Nie. Bez ty też byś to zrobił?
Hm.
Co mówiłem przed chwilą, tak albo nie.
No.
Jeśli nic nie odpowiesz, jesteś gejem. Aha! Czy nie kochasz swojej mamy?
No nie powiedziałeś tego.
No po, a co niby powiedziałem?
Nie wiem. No ja wiem, że tego nie powiedziałeś, bym to usłyszał. No i widzicie tutaj, u, już mówi, że nie kocham swojej matki, wymyślam, no takie pierdo, pierdółki, co nie?
Muszę znowu.
Ale to strasznie w kurwę, to jest strasznie jakby chamskie zachowanie z jego strony, no. Tak kurwa, ja po prostu se gram, a on takie rzeczy, kurwa, komentarze, no. Tutaj inny, obrzydliwy też komentarz, kurwa, posłuchajcie sami.
Nie, nie, to z Olcia się pisała, ja ją znam, ja ją znam, ja- ona była w ogóle na Xboxie w Daisy.
Nie, to nie ona.
Nie? Nie Olcia?
Nie, jakaś Ola.
Ola, Ola. Jak Ola?
Czekaj, ona ma nick. E, ma Ola. A, czekaj, gdzie pisała mi? E, czekaj, bo to wysłała mi Nudesa?
O, bardzo mm, żart nie na miejscu, Sewele, nie musiałeś tego mówić, jakby co tobie wysyła, nikogo to nie interesuje, dla mnie to jest obrzydliwe zachowanie, żeby tak mówić i się po prostu, żeby wyjść na koksa, co nie? Żeby wyjść na fajnego, że o, niby dostaje tego. Sewele ma, mm, przypominam, no chyba piętnaście albo szesnaście lat ledwo. No i takie chujowe zachowanie, no strasznie obrzydliwe z Sewele moim zdaniem. A tutaj macie screena mm, innego kanału Sewelego. Pokazywał, chwalił się sam, e, kanał Nie wiesz, ale się, ale, ale, ale już wiesz, coś takiego, gdzie tutaj ma film jedyny, Blaze'u to złodziej i w tym filmie ogólnie mówi, że Blaze'u to złodziej, że kradnie miniaturki, pomysły i tak dalej. A tutaj w Mam Talent y, y, wystąpili Blaze'u i nawet Blaze'u był y, tego, mm, Blaze'u był oceniającym, czyli widać, że masz wyjebane, że tworzysz filmy na kolegę, a później zrobisz z nim te, robisz sobie, sobie z nim filmy, więc to jest bardzo ciekawe, że jednak jesteście kolegami, a za plecami robisz na niego filmy. No, nie wiem, Sewele, co się stało działo, no ale bardzo niefajne takie zachowanie z Szczerze ci powiem. No ale dobra. Może się pogodzili, może ja nie wiem. Przynajmniej y, ja nic nie wiem, żeby się pogodzili. Y, Widzowie pewnie też nie wiedzą. Co tu mamy? Mamy tutaj mm, screena niedawnego, y, sprzed y, sześciu dni, gdzie pokazałem Sewelowi na P V, że o, wkrótce film na Sewele, zapowiadany, wielki, potężny. I oczywiście Sewele, obrzydliwy wiadomości, od razu pisze, że jestem atencyjny. Jeszcze nic nie wrzuciłem, jeszcze słowa nie powiedziałem, a już y, tutaj y, wyzywany od atencyjnych y, kurew. Nie powiem, że mam więcej subskrypcji od e, Sewelego, gdzie, no, nie oszukujmy się, jego filmy są zbotowane z wyświetlenia, więc tak, nie chciałbym takich wyświetleń pustych, fałszywych. No, ja mówię, że zrobię już film, jeszcze nie, ale wszystkie są dowody, szykuj się. Mam nadzieję, że nie wykażesz się hipokryzji. Sewele bardzo podejrzanie naciskał e, na zrobienie filmu na mrówę. Tutaj e, dziesiątego pisał, że coś takiego, że martwy kanał, no ty też jesteś martwy i pyta, kiedy film, kiedy trzeci film na mrówę zapowiadany? Jak odpowiem? No to ja mówię, że będzie film, jak mruwa odpowie dopiero. Ja ci wysłałem tego S S A. Na chuj mam nagrywać, jak nie mam już więcej na niego dowodów oczywiście. To są dwa filmy, yy, tylko niech odpowiada. Coś się znajdzie. No ciekawe Sewele, coś się znajdzie. Tutaj zabluruję wam, no ale ogólnie no Mruwa, Sewele jest bardzo śmieszny i wysyła mm, bardzo nieśmieszne memy. E, tutaj jestem ja, a tu jest mój ojciec, co nie? I on bardzo śmieszny wysyła takie rzeczy ludziom i się naśmiewa z mojej osoby i z mojej rodziny. Więc tutaj chujowe, chujowe zachowanie, strasznie. Nie dość, że mnie to wysyła, to jeszcze wszystkim ludziom z mojego community. Ludzie się później za mną śmieją i się później dziwią, czemu mnie wyzywają, tego typu, czemu odszedłem z tego community. No Sewele, dzięki tobie, właśnie dzięki takim rzeczom przez ciebie ludzie mnie hejtują. Bo kurwa myślą, o to chyba prawda, mm, mm, o. No Sewele, strasznie chujowe zachowanie, że wysyłasz takie rzeczy ludziom i, i w ogóle. No ale ciekawi mnie o tym, o czym ten film będzie. Kiedy f-, kolejny film na mrówę? Kiedy zamkniesz mordę? Kiedy będziesz na szczycie? Jakim szczycie zjebie, jestem w kosmosie. No ogólnie tutaj mówię, kolejne yy, pytanie, dosłownie Sewele pyta się często, kiedy kolejny film na mrówę, bo jakby on szuka mm, punktów, w których może się zahaczyć i później kurwa mówić, wyzywać, powiedzieć, że to jest gówno, no i po prostu nudzi mu się w życiu i chce, żeby coś się działo, co nie? Dlatego on chce te dramy, to wszystko. Ale wiecie, ja nagrywać odpowiedzi nie będę już. To jest ostatnia odpowiedź, jak ktoś nagra, to nie wiem, albo w komentarzu, albo na streamie coś odpowiem. Tutaj kolejny niemiły komentarz, e, zmieniłem sobie profilowe, narysowałem sobie ładnie, rysowałem kilka godzin. I oczywiście mm, Sewele oczywiście, gdy zobaczył zmiany, zrobił posta, jak to być na szczycie, a potem wypierdolić się na sam dół. Mruwa, bardzo śmieszny komentarz, kiedy w momencie był na szczycie. No tutaj mi się kojarzy właśnie to z tym, jakim szczycie zjebie, jestem w kosmosie. <laughs> Dla mnie to śmieszne, no ale jak sami uważacie. Tutaj Sewele grał sobie z, yy, z kolegami w gierkę.
E, no i oczywiście padały bardzo nieprzyzwoite tematy, mm, jak na, na dzieci, bo no, w sumie Sewele jest dzieckiem nadal, nie jest pełnoletni i pisze takie rzeczy. Bester daje dupy, oj, oczywiście zamazał, bo nie chciał, żeby się dowiedział, kto pisze. No tutaj tego, jakieś tego, no powalone rzeczy. Ośmioletni kit rucha Bestera, który rucha no name'a cool. No bardzo śmieszne ogólnie Sewele, ruchanie, o jaki śmieszny temat, bardzo śmieszne Sewale. Tutaj Sewele mm, podszywa się, mm, podszywał się pode mnie i nie mam dowodu, ale uwierzcie mi, że Sewele podszywał się pode mnie i pisał na przykład na streamie Kika, yy, żebym wyszedł na tego gorszego, żebym wyszedł, że, że jestem tym gorszym, czy na coś takiego. Jak była drama z Jimym, to pisał też u niego na czacie, że tam, yy, żebym tą dramę jakby podsucić, co nie? Tutaj oczywiście kolejny przykład, jak Sewele jest bardzo miły i pisał, jak robiłem serwer Martwa Wyspa, to wtedy pisał do Mrówy, ej, bo ten, B, B, e, bo ten pies Bester e, mi kazał zapytać się, czy będziesz na jego głównie tym wyspie. A później hipokryzja Sewele, później pisze do Mrówy, że w sumie to i tak już nie ma co stracić, że fajny event będzie, ale potem pisze, że na gówno, ale i tak zagrał, więc Sewele, proszę, zdecyduj się, zanim coś piszesz, co nie? No ogólnie, co mogę sądzić o tej sytuacji? Sewele, Sewele z jebem, Kiku, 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 że ty, Kiku, ty, był, ty byłbyś zajebisty, gdybyś się słuchał siebie, a nie debili. Bo Kiku posłuchał się po prostu Sewele i teraz kurwa z nim e, się koleguje. Nie wiem, czy wiecie. No oczywiście widać, że to jest, y, że to bardzo podobne do tego, co robi Sewele. Miniaturki bardzo podobne on też robi, więc wiadomo, że to Sewele mu zrobił. Jak dla mnie ta drama jest skończona. Tak samo skończony jest Kikuelo, który stracił kanał i już y, po tym jak y, w, w ogóle zacząłeś współpracę z Sewele, to dla mnie się już skończyłeś y, całkowicie. Ja już nie widzę w tobie przyjaciela. Sewele, mieliśmy serwer robić, ale okazałeś się frajerem. Wszystko, co mi zrobiłeś, bardzo to na mnie wpłynęło, nie powiem szczerze. No jesteś ogólnie najgorszym człowiekiem, jakiego poznałem. No i dlatego mówię, że odchodzę z tego community. Ja nie chcę mieć z wami do czynienia, dlatego każda osoba poszła blok. No poszedł blok, bo ja nie chcę się z takimi kasztanami zadawać, no nie oszukujmy się. To by było na wszystko, dziękuję za oglądanie, jeśli wysłuchaliście do końca, no i trzymajcie się, cześć.